Witajcie, moi drodzy widzowie, chciałbym się Wam pochwalić wygraną w zdrapkach. Jak widzicie, zdrapka platynowe 7, to jest koszt jednej zdrapki 10 zł. Widzicie, tutaj jest siódemka, to jest 10 zł, ale siódemkę mnożymy razy 2, to jest 20 zł. Tu jest siódemka, też jest 20 zł i platyna 10, czyli w tej zdrapce udało mi się 50 zł wygrać. A w zdrapce Klub Milionerów chodzi o to, że tu są wygrywające liczby i w Twoich liczbach trzeba było znaleźć te wygrywające liczby. Też wygrywasz wpisane kwotę, jak widzicie, o tutaj gdzie jest 45, to jest 20 zł i tu gdzie jest 38 też jest 20 zł. Także udało mi się wygrać 90 zł, a na zdrapki przeznaczyłem 30 zł, czyli 70 zł jestem na plusie. Także co, moi drodzy, jeśli Wam się filmik spodobał, nie zapomnijcie stawić łapki w górę oraz subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się ciepło, cześć.